Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyjechałem sobie na kolejną dziką miejscówkę. Tutaj jest więcej zjazdów jak podjazdów. Przyjechałem sobie potrenować. Jak się okazuje, wszystko trochę urosło, ale nie jest tak źle. Zrobiłem sobie taki jeden pół przejazd, bo się trochę wystraszyłem. Odpuściłem jedną hopę, ale zaraz polecimy sobie tą trasę całą i Wam ją oczywiście pokażę. Widzę, że powstały jakieś nowe elementy tras, jakieś nowe hopki, także będę je sobie sprawdzał. Bądźcie ze mną.
Hey, oh, I didn't know you. Oh, I didn't know your love. What's this to love you?
Ok, na start trasa, o której wspominałem, że nie zjechałem do końca. Fajna traska. Na końcu tylko trochę się gubię, bo nie mogę mieć prędkości. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. O, i tutaj. O, trzeba tu pedałować. Ach, ledwo co. Tam powinna być jakaś banda chyba. No i koniec tej traski. Polecimy sobie znowu na górę i polecimy teraz może tą nową, którą tam odkryłem. Tam na prawo, taka bardziej dzika, widzę, fajna. Może być fajnie. Korzystając z okazji, że nikogo tutaj nie ma, zanim zjadę tą trasę, to sobie nią podjadę i sprawdzę, co mnie tam czeka, żeby się nie zdziwić, bo nie chce mi się co chwilę podjeżdżać, żeby sobie zjechać pół trasy, ewakuować się i znowu się cofać. Także lecimy sobie pod górę. Ale tu grząska. Utrzymamy się czy nie? Było dobrze, tylko miałem za wysokie przełożenie, to co mówiłem w ostatnim odcinku, że nie zawsze jest dobre, bo nam się koło może uślizgnąć. Ale równowaga się przydała. To co też mówiłem ostatnio, żeby trenować w takich momentach. Ustałem chwilę na rowerze, nie musiałem z niego schodzić, no ale potem no nie zawsze się udaje. Dobra, to jest ta trasa. Ona tutaj będzie szła. Nikt nią nie jeździ. To fajnie, będzie ciekawiej. Przynajmniej zobaczymy, czy nie ma jakichś wystających pniaków lub powalonych drzew. Bo tu prędkości są dosyć spore. Na razie tam była taka mini, mini drop. Tu jest kolejny mini drop. Czy on działa? Działa.
Kurde. O, ale się udało. Trochę na jednym kole. I lecimy znowu do góry. Zawsze starajcie się nie schodzić z roweru, nawet jak jest już sytuacja taka krytyczna. Mówię o podjazdach, jak prawie stoimy w miejscu. No bo przy zjeździe tak trzeba wyskoczyć, to trzeba wyskoczyć. I sobie tam właśnie potrenujcie, bo z reguły się ewakuujemy, a czasami da się jeszcze sytuację uratować. Ja nie jeżdżę na zawodach XC, ale na pewno jak już zejdziecie z roweru, to ciężko potem na niego wrócić, szczególnie gdy jesteśmy na podjeździe. Dobra, znam trasę, nie przynudzam. Dalej idę do góry i lecimy. Trasę znamy mniej więcej. Możemy jechać pod górkę, takie enduro trochę. Tam potem pamiętam była taka mała hopka. O, tutaj można chyba nawet ją zjechać. Oj, na korzeń idealnie. Tu coś jest nowego, nie wiem, lecimy. O kurde, o. Trochę większe. Tutaj nie jechałem. To był błąd. A tu jest kolejna mała hopeczka. I tam jest chyba koniec. Dobra, to tak był koniec trasy. Zjedziemy sobie, zobaczyć, czy faktycznie. No, to był koniec trasy. To nic, lecimy jakąś tam kolejną trasę. Sporo podchodzenia tutaj jest. Wolę chyba podjeżdżać, ale tu jest dosyć stromo. I te podjazdy też nie bardzo mi się chce wykonywać. Kolejna trasa, którą pojadę, zaczyna się w tym miejscu, gdzie rozpoczynaliśmy odcinek. Potem odbijamy w prawo, jedziemy fajną, taką dość szybką trasą w lesie. Będzie na pewno ciekawie. Ok, jesteśmy na starcie trasy. Tak jak mówiłem, potem odbijemy gdzieś tam w prawo. Już trochę nie pamiętam, jak to było. Fajne te traski. Tylko trzeba się trochę rozjeździć, żeby fajnie się bawić. Tu gdzieś w prawo. Chyba tu. Tu gdzieś było pod górkę, ale jest wiatr. Mam nadzieję, że będziecie dobrze słyszeć.
Dobre, na rozgrzanie nóg. To jest chyba enduro się nazywa ta trasa, czy stare enduro, albo stare enduro było gdzie indziej, nie wiem. Nieważne. To chyba było, nie, a nie wiem, czy tu, czy tam, dobra, nieważne. Lecimy. Teraz tu, dobra. O, i koniec traski. Naprawdę fajna, szybka. Można się trochę pobawić. Puścić hamulce. A jak pojedziemy nią kilka razy, to naprawdę możemy się bardzo dobrze bawić. Tu po lewej jest taki większy drop, ale nie lecę go, bo jestem sam. I znając życie, to będę tutaj potem leżał i czekał. To by było na tyle, jeśli chodzi o jazdę dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W następnym odcinku będzie jeszcze chyba szybciej i jeszcze bardziej lotnie, bo pojedziemy na kolejne dzikie trasy, gdzie jest więcej skakania, bardziej telepie i jest takie bardziej enduro. Dzięki, zapraszam też do częstszego oglądania kanału. Cześć!